Więc tak, teraz Wam pokażę bardzo fajny program online. Nazywa się Paper Critters. Można w nim tworzyć takie małe ludziki, które możemy sami zaprojektować lub wydrukować gotowe, które ktoś zrobi, tak. Wchodzimy tutaj w internet, najlepiej w Google i wpisujemy, cześć mamo, P A P R C I T E S. Przepraszam. To już podam link w stronie, ale tam P A P R C R I T T R E S. Wchodzimy w pierwsze, co nam się wyświetla. Są małe literki TM. No i mamy tutaj taką stronkę piękną. Takie można to tworzyć ludziki na tableta, na wszystko. Są filmiki różne, podam przykładowe, ale nie będę jednak, nie będę używał kogoś filmiku. Dobrze. Żeby wejść i zrobić coś takiego, trzeba kliknąć tutaj. Visit Classic Site. Klikamy w to i nam się wchodzimy w nową kartę. Dajmy najpierw deklon i tutaj zobaczymy, jakie ktoś zrobił. Tutaj nam się pokazuje, ile się ładuje. Mamy taką muzyczkę. Jak widzicie, różne są te. Na przykład wejdziemy w tego i tego ktoś nazwał Emmet <laughs> z filmu Lego Przygoda. Możemy teraz go pooglądać, tak? No. A żeby zmienić, trzeba po prostu dać Toy Creator, czyli kreacja zabawki. I wtedy tworzymy samemu swojego własnego ludzika. Mamy tutaj z przodu, z boku, z tyłu, z drugiego boku i z góry, tak? Mamy różne, dajmy marker albo, no marker dajmy i wybierzemy sobie jakąś linię, załóżmy taką. I zrobimy coś takiego. A żeby obrócić, klikamy flip i mamy obrócone. Następnie możemy sobie wybrać inny tryb, inne pędzle. Jedno oko dam, drugie oko dam. Następnie Coś takiego postawimy, tak? Możemy oczywiście również wybierać sobie kolory. Załóżmy, dajmy pomarańczowy. No, jakieś tam można rzeczy różne robić. Teraz dajmy z boku. To jest taki przykładowy, sobie tak robię. Żeby zmienić kolor ciała, żeby się nie męczyć malując całe ciało, wystarczy po prostu to pozmieniać. Ja dam ciałko czerwone. I mamy takiego ludzika, tak? Możemy go zobaczyć, klikając w Preview 3D. Można go obracać. I klikamy, żeby wyjść Exit Preview. Można pobrać jakieś, tak, wybrać sobie jakieś zdjęcie. Pobrać sobie jakieś zdjęcie. No i teraz mamy to zdjęcie. Pobrano zdjęcie i dajmy mu na twarz Afrykę. Powróćmy jednak do pędzli. Można sobie również wybrać różne kolory, tak. Tutaj można sobie wybierać różne te style linii, gruba, cienka. Przepraszam, to marker dajmy linię. I tutaj możemy sobie wybierać style linii, taki na przykład później. No i możemy go zapisać, tak? Możemy tutaj przybliżyć, cofnąć. A żeby dobrze mieć ładnie zrobionego, klikamy Gear i pojawiają nam się na tym kreski. Dzięki temu możemy obliczyć, że na przykład dwie kreski od tego jest tu, więc z boku dwie kreski od tego, załóżmy, narysuję sobie trójkącik, czy tam linię. Tak? To jest taki przykład. Możemy to wyłączyć. Teraz możemy to wydrukować i wtedy to nam się wydrukuje w postaci takiego, no w postaci takiego rozłożonego ludzika, którego później będziemy wycinali, składali, sklejali. Nie jest to trudne, więc bardzo wszystkich serdecznie zachęcam. Można udostępnić, wtedy chyba trzeba mieć konto, ale można również zapisać. Ale można to zapisać, jeśli ma się konto, a ja nie mam konta, więc nie będę zapisywał. I na tym mój filmik będę kończył. Żegnam się teraz z Wami. Cześć!